Część 163 i 38 w tym roku. Nieco inna dzisiaj temat: esencja przekazów z zaświatów. Żyjemy w czasach zalewu informacji, głównie śmieci, fałszywych wiadomości, propagandy, siania strachu i produkcji iluzji. Za wieloma doniesieniami kryją się nieuczciwe zamiary wprowadzenia innych w błąd lub wyciągania im pieniędzy z kieszeni. Inne wybiorcze informacje mają na celu wywołanie strachu. Wytwarzanie strachu jest prawdopodobnie głównym celem propagandy. Już zawsze tak było. Ludzi żyjących w strachu łatwiej jest kontrolować. Tym bardziej ludzie, którzy nie oddają się nadzorowanemu myśleniu i chcą myśleć samodzielnie, starają się zdobyć prawdziwe informacje, aby móc nadać swojemu życiu jakiś sens. Obserwuję trend, który objawia się w ucieczce do tradycji, a mianowicie w powrocie do dawnych rytuałów, wydarzeń religijnych i miejsc mocy, ponieważ pojawia się próba wyczucia innej, pozytywnej, wzmacniającej energii. Można tam znaleźć to, czego się szuka we wszystkich odmianach. Po pierwsze, to zgromadzeni tam pozytywnie myślący ludzie, ale są też charyzmatyczni księża, mimo że wyjątki. Są miejsca, na przykład stare kościoły czy kaplice, które skumulowały ogromną pozytywną energię, którą można poczuć i nią się naładować. Przykładowo na Górnym Śląsku i w centralnej Polsce istnieją tak zwane odpusty, które nabierają w moich oczach nowego znaczenia. Liczba pielgrzymów w przeciwieństwie do całego demontażu i samodemontażu zinstytucjonalizowanych kościołów lub ich niewiarygodnych urzędników, z których część płynie z prądem, w tym roku chyba rośnie, jak wydawało mi się zaobserwować, ale może się łudzę i wcale tak nie jest. Niemniej jednak świadomi ludzie szukają bardziej obiektywnych informacji. Nie mogą jednak uzyskać tego od mediów, niezależnie od jakości tych mediów. Dlatego szukają tych informacji w zaświatach. Istnieją guru lub szczególnie nawiedzeni albo utalentowani ludzie, którzy mówią, że mają kontakt z osobami zmarłymi lub istotami wyższymi w jakimś astralu, tak to nazywają. Ale są też ludzie, którzy przeżyli doświadczenia bliskie śmierci i składają relacje z różnych krótkich odwiedzin w zaświatach. Większość raportów owej drugiej grupy można pominąć, gdyż nie dostarczają one żadnych istotnych informacji. Ale są wyjątki i te wiadomości sprawiają, że chce się ich posłuchać. Przesłania te są wiarygodne. Spójność tych informacji jest dla mnie wystarczającym kryterium wiarygodności. Pominiemy tutaj więc guru i skoncentrujemy się na zasadniczych raportach zaświatów ludzi, którzy tam byli i którzy albo całkowicie rozwinęli się na lepszych ludzi po takim doświadczeniu, albo którzy powrócili z niezwykłym jakimś darem, talentem, na przykład ze zdolnością do jasnowidzenia. Większość ludzi raportuje w sposób niezadowalający, ponieważ brakuje im narzędzi językowych, duchowych, a nawet może intelektualnych, aby adekwatnie opisać to, co przeżyli. Co mówią więc ci specjalni ambasadorzy, którzy naprawdę mają coś do powiedzenia? Jak na przykład Vincent Tolman. Tolman mówi o systemie miłości, który jest jedyną prawdziwą rzeczą. Naprawdę istniejemy w systemie, w tym systemie i dzięki temu systemowi. Zakładam, że Jezus miał na myśli ten system, gdy mówił o Królestwie Bożym, które jest już tu i teraz. Mówił także o nowych szatach potrzebnych, aby wejść do tego królestwa. Tolman jako przepustkę podaje autentyczność. Wszyscy uważają, że są autentyczni. Niemniej jednak, kiedy się sami obserwujemy, odkrywamy, To, że musimy odgrywać różne role w naszym życiu w zależności od lokalizacji, grona lub środowiska. Są wielcy prezesi firm, którzy warczą, prychają w roli menedżerów, a w domu, gdy rządząca żona macha berłem, wielcy prezesi mutują w małe, pokorne myszki. Zupełnie inna rola. A kiedy musisz grać tak wiele ról i nawet nie jesteś tego świadomy, udajesz większość tych ról. Po prostu nie jesteś autentyczny, autentyczna. I dlatego nie jest się w stanie dotrzeć do systemu miłości. Oznacza to, że trzeba założyć nową szatę, zdejmując wszystko inne, co nie jest autentyczne w twoim życiu. Ale najpierw zdać sobie sprawę z tego, co czyni nas nieautentycznym. Gdzie się przeginasz, kiedy się przeginasz i w końcu dlaczego się przeginasz wbrew twojej intuicji, wbrew twojej duszy. Nie da się kształtować życia bez autentyczności. Żyje się wtedy jakoś, takoś, ale kopiuje się życie innych lub ciągle poddaje się presji zewnętrznej. Nie jesteś tym, kim powinieneś być i chcesz być. Niektórzy ludzie świadomie wybierają taki styl życia i wierzą, że tylko w ten sposób mogą być szczęśliwi, jeśli zachowają harmonię także za cenę unicestwienia samego siebie. Jednak brak autentyczności pozbawia nas mnóstwa energii i blokuje nasz rozwój. Są tylko dwa momenty w życiu, w których jest się bez wysiłku autentyczny, a mianowicie w chwili narodzin i chwili śmierci. W międzyczasie trzeba walczyć o autentyczność. Ale jeśli jesteśmy autentyczni, jesteśmy również bezbronni. Stajemy się bezbronni, narażeni na ataki z zewnątrz, ponieważ się nie dostosowaliśmy. I to się po prostu nie podoba, bo jesteśmy uczciwi, nie chcemy się naginać. Jednak bez autentyczności nie możemy się rozwinąć, bo nie dążymy do celów zgodnych z naszą duszą. Zatem pierwsze pytanie, jakie należy sobie w tym momencie zadać, brzmi, gdzie jestem autentyczny, a gdzie nie. Drugą zasadą przekazaną przez niebo według Tolmena jest zrozumienie sensu życia. Z jednej strony życie to tylko ziarenko piasku, tak malutkie, tak nikłe, a z drugiej strony jest o wiele większe niż przynależność do jakiejś partii, do jakiejś religii, a nawet do rodziny. Dlatego też od czasu do czasu zmiany wykraczają poza ograniczenia tych środowisk, ponieważ rozwój tego wymaga. Jesteśmy tutaj, aby się uczyć, a nie by być potępieni na sądzie ostatecznym. Zatem sens życia polega na uczeniu się. To jedyny powód, dlatego zdecydowaliśmy się na inkarnację. Każde wydarzenie, każda konstelacja, nawet każde złe Trudne doświadczenie powinno służyć nauce, zdobyciu nowych umiejętności i nowych, lepszych cech charakteru. Trzecia zasada, także warunek wstępny uczenia się, to postawa kochania wszystkich istot, w tym zwierząt i roślin, ale także brzydkich, bezczelnych, głupich i w inny sposób niesympatycznych. Chodzi o postawę nieodrzucenia i akceptację człowieka jako takiego, jako stworzenia Bożego. Czwarta zasada to słuchanie wewnętrznego głosu intuicji, a więc duszy. Bóg przemawia do nas przez duszę. Musimy dać Mu czas i przestrzeń na przemówienie do nas. Wiele różańców i litanii odmawianych bezmyślnie prawdopodobnie nie przynosi żadnego efektu. To nie jest rozmowa z Bogiem. Bóg przemawia poprzez intuicję. Jeśli chodzi o plan i głos sumienia, jeśli chodzi o kwestie etyczne, czyli przemawia przez intuicję, jeśli chodzi o plan, i przez głos sumienia, jeśli chodzi o kwestie etyczne, rozróżnienie między złem a dobrem. Im bardziej skupisz się na słuchaniu głosu duszy, tym lepiej będziesz w stanie odróżnić głos duszy od innych głosów i coraz częściej będziesz za nim podążać. Wtedy staje się on jeszcze bardziej obecny. I tak to właśnie jest skonstruowane przez niebo. Piąta zasada to porzucenie uprzedzeń. Uprzedzenia to sądy i osądy na temat innych, także te, które są bezpodstawne, wydawane pochopnie i niepotrzebnie. Tworzy to mury i negatywną energię dla tych, którzy żywią uprzedzenia, ale ogranicza także tych, którzy są ofiarami uprzedzeń. Powinieneś zostawić wszystko otwarte i w ogóle nie oceniać, nie osądzać. Możesz przełamać ten brzydki nawyk, o ile taki masz. Najwięcej uprzedzeń mają ludzie, którzy czują się ofiarami. Aby zmniejszyć skłonność do osądzania, musisz zacząć od zadania sobie pytania, dlaczego osądzam innych? Kontrolowanie myśli to jeden ze sposobów ograniczenia tendencji do osądzania, ponieważ jeśli wielokrotnie oceniasz bez zastanowienia się, stanie się to nawykiem, a nawyk staje się charakterem, a charakter kontroluje nasze życie. Kontrolowanie myśli to najpotężniejsze narzędzie umożliwiające utworzenie własnego spojrzenia na innych, na świat. Szósta zasada to unikanie negatywnych wpływów. Tollman mówi o godzinie siły. Jakimi myślami lub przesłaniami karmię się pół godziny przed pójściem spać i po wstaniu?
Tutaj ustala się kurs na cały dzień. To są przełączniki energetyczne. To w dużej mierze eliminuje negatywność. Ma tutaj na myśli także osoby negatywne, ponieważ kontrolują one nasze życie swoją negatywnością, wysysając naszą energię, niszcząc nas emocjonalnie. Musisz zadać sobie pytanie, jaki wpływ na ciebie wywiera ten konkretny człowiek z zewnątrz, ta konkretna osoba. Czy jest ci po tym spotkaniu dobrze? Czy jesteś po tym spotkaniu lepszą osobą? Jeśli potem poczujesz się źle, masz do czynienia z wpływem negatywnej osoby. Następna zasada to zrozumienie celu zła. Zło mogło czy musi się wydarzać tylko po to, aby można poznać dobro. Nie zobaczymy nigdy światłości, gdy nie będziemy znać ciemności. Ósma zasada to móc polegać na bezwarunkowej miłości Boga. Konkretnie jednak oznacza to synchronizowanie własnej drogi z planem Bożym, ponieważ plan ten jest absolutnie dobry, wypływa z absolutnej miłości. A kiedy miłość ma taką cechę, jest całkowicie godna zaufania, jak u małego dziecka, które całkowicie ufa swoim rodzicom i ich miłości. Przywołuje się tę absolutną miłość werbalnie, na kazaniach na przykład, a nie jest ona rozumiana albo przeżywana. To zapomnienie one jest jednak zamierzone, bo mamy być niezależni. Powinniśmy podejmować decyzje niezależnie, dlatego tracimy świadomość absolutnej miłości i troski Boga. Nawet jeśli decyzje wydają się być błędne, wszystko obróci się w dobro, jeśli będziemy gotowi się z tego czegoś nauczyć. I dziewiąta zasada to świadomość wzajemnych powiązań ze wszystkim. Każdy atak na drugiego jest atakiem na mnie, tyle że 3 razy silniejszy. Wraca więc potrójną siłą do mnie i skierowano przeciwko mnie, ale oznacza to również, że każde dobro, które wyślesz, wróci potrójnie do ciebie.